Moi drodzy, witam was przeserdecznie w nowym miejscu. Jak widzicie za mną troszkę się zmieniło tło do filmów, a to dlatego, że oficjalnie udało nam się i się z Anią przeprowadziliśmy do nowego mieszkania. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać jeden pokój. To znaczy nie będę się skupiał na przeprowadzce, jak widzicie jest tu jeszcze masa rzeczy. Naprawdę masa rzeczy do ogarnięcia. Zresztą nawet nie mamy garnków, żeby sobie coś ugotować, bo mamy tutaj kuchenkę indukcyjną i okazało się, że żaden z naszych garnków dotychczasowych czy patelni nie działa po prostu na indukcję, musieliśmy to wywalić, e, więc na razie żywimy się. O właśnie. Tak informacyjnie brakuje nam kanapy. A tak to wszystko jest. Jesteśmy my, jest Ruby, są papugi, ale już przejdę do sedna. Mamy tu taki pokój. Taki pokój, który <laughs> jest pełen moich gratów. Ale są tu Lego, są gry planszowe, są książki. Tutaj jeszcze wejdzie biurko, tu będzie moje stanowisko komputerowe. No i właśnie, to będzie taki, taki troszkę mój pokój, ale przede wszystkim będzie to pokój, w którym będę mógł przechowywać wszystkie moje kolekcje. I tutaj będę mógł nagrywać. To znaczy nagrywać, w sensie to będzie moje stanowisko z komputerem, tu będę sobie pewnie grał w gierki. Mam też plan to stanowisko komputerowe rozbudować w pewien sposób, ale o tym dowiecie się w następnym filmie. Już chyba miesiąc temu zacząłem nagrywać, ale właśnie nie mogłem go dokończyć przez to, że nie miałem miejsca, żeby go realizować, a teraz to miejsce już mam. I co? Dzisiaj zajmiemy się ogarnięciem tego pokoju. Taka luźna forma. Na start co trzeba zrobić? Po pierwsze, dla mnie najważniejsze jako osoby nagrywającej, ale to też taka moja indywidualna preferencja, lubię, gdy jest białe światło. Po pierwsze, trzeba to wymienić. Mam kupione bialutkie żarów, żarówki o temperaturze neutralnej białej albo nawet zimnej białej. Jest też jeden plus białego światła, moim zdaniem wizualnie powiększa pokój. Pierwsza próba. O! sto razy lepiej. Uwielbiam białe światło, naprawdę. I też wygodne jest do nagrywania, ale uważam, że po prostu jest yy, fajniej, przestrzenniej. Wolę tak, serio. Dużo fajniej. Teraz możemy już działać z rozstawianiem. Fajnie byłoby to wszystko, co tutaj jest, gdzieś rozlokować. Tu mamy taką szafę i tu jest dużo miejsca. Ona jest idealnie symetryczna. Ona, od, nie licząc tych dwóch szuflad na dole, tu jest raz, dwa, to jest dwadzieścia jeden półek. Naprawdę fajnych półek, które są dość pojemne i mógłbym idealnie tu rozlokować wszystkie moje kolekcje w zasadzie. Ale zaraz na tym pomyślimy. Minusem są tylko większe zestawy Lego. Przykładowo takie Lamborghini tutaj nie wejdzie. Przymierzałem też fortepian i też się tutaj nie mieści. Ale na to na szczęście jest jeden jeszcze taki regalik, który będziemy przerzucali do salonu. Gdy już będziemy mieli kanapę i wszystko, to pewnie tamten regał przerzucimy. No i na nim będzie sobie stało na przykład Lambo czy, czy fortepian. To prawdopodobnie będzie główny kadr tego filmu. To jest ultra mocne i to chcę pokazać na streamie, jakby chcę temu poświęcić stream. I teraz nie wiem, czy ten stream się odbędzie przed tym filmem. Nie, umówmy się. Teraz na ekranie pojawia się data streama związanego z tym czymś. Ja po prostu poczekam na publikację tego filmu i po publikacji tego filmu odpalimy sobie streama. Wygląda jak buty, nie?
To nie są buty, znaczy to, to jest but, <laughs> tak, to jest but, ale z Lego, to jest tak mocarny zestaw w ogóle. A co więcej, ja miałem taki straszny mindfuck, bo tak, patrzycie na pudełko, buty. Otwieracie, a nie, jednak Lego. Otwieracie, a nie, jednak buty. <laughs> Zdejmujecie papier, jednak Lego. Data i godzina i na streamie układamy, więc zapraszam serdecznie na ten kanał na stream. Bo nie będzie to jedyny kanał, na którym będą streamy, ale o tym troszkę później. A teraz zajmijmy się układaniem. Tu mam magiczne pudełko, jeszcze po Pixelboxie, w którym są, słuchajcie, wszystkie rzeczy kuglarskie. Fidget spinner się nawet załapał. Zaczniemy od tego, że odłożę sobie te zestawy Lego, które na pewno się tu nie zmieszczą, poczynając od tego Volvo. No, na dobrą sprawę mogłoby być, tylko musiałoby tak wystawać. Lambo nie wejdzie i nie wejdzie dźwig taki.
Dźwig.
Jeszcze go nie pokazywałem nigdzie. To jest z Lego Mindstorm tych nowych. Robot do układania kostki Rubika. Też pewnie na jakimś streamku wam pokażę. Gdzie to poukładać? Czy Lego dawać na górę, czy na dół? Hmm, to jest dobre pytanie. Ha! Muszę wam coś pokazać. Coś, na co ja bardzo zwracam uwagę przy eksponowaniu kolekcji, to to, żeby dało się wyeksponować jak najwięcej tej kolekcji. A przecież mogę sobie ustawić rząd książek z tyłu i załóżmy przed tymi książkami wziąć takiego Baby Yodę i go sobie ustawić. I te książki mogą stanowić tło dla tych Lego. I to jest ultra dobry pomysł. Mastermind. Książki sobie zrobimy tu i tu, albo tu i tu. O, książki zrobimy tak. Myślę, że na pięć mi starczy. Chociaż nawet na trzy. Raz, dwa, trzy. Tullio Avoledo, czyli włoski pisarz. I to są książki dziejące się we Włoszech. Dwie części. Krucjata dzieci oraz Korzenie niebios. Korzenie niebios mam razy dwa. W ogóle bardzo dużo rzeczy mogę tu powtarzać przez przypadek, więc zachęcam Was do obejrzenia filmu, w którym przedstawiam te wszystkie moje kolekcje. Tam więcej mówię na ten temat. Tam też jest informacja, czemu Korzenie niebios mam razy dwa. Uzupełnię to sobie dwoma ciekawymi pozycjami. O, o tym Wam nie opowiadałem. Książka, o której kiedyś nagrywałem film i mówiłem, Szymon Kurowski zrobił taką swoją książeczkę dotyczącą kostki Rubika. Książka oczywiście jest aktualna na tamten moment, kiedy ona powstawała. Nie pamiętam, który to był rok, możliwe, że jakoś dwa tysiące szesnasty. Jest tutaj też list od Szymona. Pamiętam, że wtedy właśnie mówiłem o tej książce, zachęcałem Was do dowiedzenia się czegoś więcej. Zbiór podstawowych informacji, wiadomo, że można by to bardziej rozwinąć, ale dość ciekawa rzecz. Nigdy czegoś takiego nie było. Minusem właśnie tworzenia takiej książki jest to, że bardzo szybko by się zdezaktualizowała. O tym Wam na pewno nie mówiłem. Shao. Był film u Trąby, w którym Shao robił pokaz. Zresztą ten film wyglądał tak.
Jakby w sumie ja się z Szao na to zgadałem, to jest osoba, którą gdy zaczynałem przygodę z kuglarstwem, e, pokazywali mi znajomi kuglarze, mówili, że to jest mistrz, że to jest najlepszy z najlepszych, jeśli chodzi o to, co robi, czyli kinetyczna iluzja optyczna, tak Szao nazwał tą część e, kuglarstwa, którą on się zajmuje. Jest to bardzo fajna nazwa i dobrze pasuje do tego, czym jest. Wysłał mi książkę, żebym też się czegoś douczył. Także polecam. Jak zrobić dobre show i na nim zarabiać. Poradnik artysty Michał Szao Szaucho. Tutaj serię Polaków plus Tullio Avoledo, czyli te Korzenie Niebios, Krucjata Dzieci to są włoskie. Tutaj są serie większe, czyli na przykład Andrzej Diakow czy Szymon Wroczek. I tutaj są zbiory opowiadań i jakieś pojedyncze książki. A na górze to najważniejsze, no jakiś future, bo nie pasowało, to się tutaj trafiło. I na górze te trzy egzemplarze limitowane Metro trzy trzy, trzy cztery, trzy pięć. No i słuchajcie, chcę wam się pochwalić, bo może i pokój jest nieogarnięty, może i tu nie ma kanapy. Dzisiaj dopiero złożyłem ławę, ale to zostało przygotowane już wcześniej i gram sobie teraz w Guardiansów. Fajna gra, polecam, podoba mi się. Bardzo mi przykro, ale bo jestem w trakcie nagrywania, a teraz jest Halloween. I dzieci chodzą poprzebierane, a ja nie mam nic totalnie. Nie mam ani żadnych słodyczy. E, przepraszam. Znaczy, no, ciężko się będzie komukolwiek domyślić, że był u mnie pod drzwiami i że nic ode mnie nie dostał. E, ale przepraszam bardzo, że się w sumie nie przygotowałem jakoś. Przepraszam, głupio mi strasznie. Moi drodzy, były już pięknie rozstawione książki, to teraz mamy pięknie rozstawione gry planszowe. Idealnie zapełnione półki. Dodatkowo, o Jezu, prawie się przewróciłem. Tutaj mamy torbę z kostkami i wysokie napięcie i tam, co tam jeszcze było? Aha, kolejka. I jedyne, co mi się nie zmieściło, to Penny Dreadful. Jest to dużo większe pudełko. Coś będę musiał wykombinować, ale chyba nawet mam pomysł, gdzie to dam. To chyba pora na Lego. I jest problem. Tak sobie teraz myślę, że porozstawiałem to i fajnie. Tylko gdzie ja teraz dam figurki? Jakby muszę to teraz pouzupełniać. W sensie te figurki jedną serię tak stały, wiecie, tu coś, tu coś, tu coś. Nie mam miejsca. Robota dam tu na górę. O, jest spoko, fajnie się prezentuje. A to spróbujemy zapełnić właśnie figurkami, których troszkę jest, ale powinny się bez problemu wszystkie zmieścić, więc też będzie ta symetria zachowana. Lubię symetrię, bardzo lubię. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Na początku pokażę wam, co się nie zmieściło, bo parę rzeczy się nie zmieściło. Po pierwsze, nie zmieści się bucik z Adidasa. Mam rzeczy kuglarskie, ale i tak są w pudełku, gdzieś je sobie wrzucę. Nie wszedł oczywiście ten wielki zestaw Lego, nie weszło Lambo, to Volvo, yy, Fortepian i to Volvo. No spójrzcie, czy to nie piękne. Gry planszowe. Ja nie będę zdejmował tych drzwiczek, wybaczcie mi. Na razie je tutaj zostawię. Jak sobie całe, całe, całe mieszkanie ogarniemy, to te, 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 te i te drzwiczki się stąd wyniosą. Mamy gry planszowe, mamy tutaj Lego, Lego. O, jedna figurka, zapomniałem. Dam cię tu. Gry planszowe. Raz, gry planszowe dwa, gry planszowe trzy. Lego. Znowu gry planszowe i znowu Lego. Lego, wszystkie związane ze Star Warsami plus Gizball. Lego Mix plus Aku Aku, którego też mam na nodze wytatuowanego, dla to właśnie jest tutaj. Lego Mario plus, plus jakieś gadżeciki Mario, figurka yy, Doomguya i Pennywise'a, nie figurka, tylko maskotka. Figurki różne. Nasz piękny Nesik i się załapał statek z Gwiezdnych Wojen. Książki i głowy, książki, głowy, książki, głowy i robot z Lego. Część pierwsza za nami. Część pierwsza. Ta szafa to jest część pierwsza. A teraz w to miejsce tutaj musi wjechać biurko. Jestem słabszy o połowę. Sam to znosiłem z trzeciego piętra, a potem tutaj wnosiłem, a teraz ledwo to niosę z pokoju do pokoju. Kurde. To wygląda, jakby ten automat miał tu stać od zawsze. Idealna wysokość. Gniazdko jest dostęp do światła. No szerokość jest co do milimetra. Praktycznie. No tu jest taka szpara na, na mały palec. No to ile to będzie? Centymetr? Pięknie. Naprawdę pięknie. Piękne naklejki, ale będę zmywał. Dobra, słuchajcie, myk jest teraz taki. Biurko jest na miejscu, jak widzicie. Monitory już w takim setupie tu będą. Tutaj sobie wejdzie komputerek. I w tym momencie robię pauzę, jeśli chodzi o nagrywanie, bo teraz czeka mnie dużo żmudnej pracy z prowadzeniem kabli. Raczej nie jest to zbyt fascynujące i nie wymaga nagrywanie filmu o tym, jak podpinam myszkę, klawiaturę i monitory do komputera. I zaraz wam opowiem, dlaczego tak, a nie inaczej, gdy już to będzie rozstawione. No i pokażę wam całość tego pokoju. I tyle chyba. Chyba, no. No tyle. Gotowe. Jakby, okej, no nie gotowe. <laughs> Nie liczmy tego, co tutaj jest, tak? To jeszcze znajdzie swoje miejsce i jeszcze po prostu nie jesteśmy całkowicie rozpakowani. Teraz w tym pokoju jest miejsce, no i <laughs> piękne. Wspaniałe, wspaniałe stanowisko. A nie będzie działało, bo a, trzeba się tu dostać i z tyłu przełączyć sobie to. Okej.
Pięknie. Tylko jeden wiatrak jest podpięty do światła. Jak wspinaliśmy kompa, to brakło nam kabelków, ale to nic. Mikrofonik z boku, tu mam taki długi kabel zawieszony i to jest kabel do gogli V R. One oczywiście działają same ze sobą, tak jakby nie potrzebują komputera, ale gdybym chciał, to mam. Tutaj mam takie lampki, to jest moje rozwiązanie, jeśli chodzi o światło. One działają bezprzewodowo. Ja z nich korzystam po prostu fotograficznie. Z czasem zauważyłem, że nie ma co bawić się w jakieś wielkie lampy. I to zajmuje mega mało miejsca. Dodatkowo jest tu, o, na takim dzyndzlu zawieszone, odsunięte tak na centymetr, na pół centymetra, żeby ściany nie dotkało. No i to jest taki uchwyt do telefonu. Gdy robię streama, to często przed streamem je ładuję, a gdy wiem, że stream ma być dłuższy, to po prostu podpinam sobie przez kabel U S B do tych gniazdek. Tu mam poprowadzony jeden kabelek na przykład do ładowania V R. Bardzo możliwe, że zrobię jeszcze taki myk, że te książki dam jeszcze jedno wyżej. Przesunę sobie wszystko do góry, a wszystkie te gry, o których mówiłem, po prostu będą w salonie, na półce pod telewizorem, bo pod telewizorem jest półka, w której jakby jest bardzo dużo miejsca i docelowo w sumie no nie mam planów, co tam ma być, więc tam właśnie mogą być te wszystkie gry, zresztą tam będzie konsola, ale tam będzie tylko jedna konsola. Będzie więcej konsol, ale o tym w następnym filmie. Także to by było wszystko. Pokażę wam jeszcze z perspektywy jakby mojej stanowisko, wszystkie nasze kolekcje, tu jakieś graty, <laughs> mała kanapa, szafa, w ogóle w tej szafie mam, trzymamy rzeczy, bo akurat w sypialni nie mamy takiej fajnej szafy, więc tu sobie trzymamy ciuchy. Gitara, ukulele, drzewko bonsai. O, mogę wam się pochwalić, że złożyłem. E, tych elementów się troszkę rozsypało, pewnie kilka sztuk na pewno pogubiłem. I co? I to by było wszystko. Taki film trochę, trochę o czymś, trochę o niczym, e, ale chciałem wam dać jakąś aktualizację i się pochwalić. Jak od dziś będzie wyglądał pokój, w którym będę pracował, w którym będę też streamował. Myślę, że jest to w miarę istotne, jeśli chodzi o kanał, zarówno ten, jak i gamingowy, bo chciałbym właśnie robić tutaj streamy na kanał gamingowy związane z grami, ale to też właśnie ten następny film, który się pojawi na kanale, to jest film, który zacząłem robić e, miesiąc temu i tam wam więcej wytłumaczę. Taki bardzo zajawkowy film. E, z zajawką, jaką są gry. No tutaj nie będę ukrywał. Bardzo dla osób, które też się pasjonują grami, a w szczególności troszkę starszymi grami. Ale to już nie rozgaduję się. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Raz jeszcze przepraszam was za ten brak aktywności, ale jeszcze sporo do roboty przed nami. To jest tak naprawdę jeden pokój jeszcze nie do końca gotowy, a jeszcze musimy dokończyć ogarnianie kuchni, jeszcze mamy zawalony salon, jeszcze nawet nie mamy kanapy, więc tak naprawdę w salonie nie ma gdzie usiąść. No ale na szczęście z racji tego, że komputerek działa, to zaraz tutaj siadam i zamawiam. Zamawiam garnki, bo nam ich brakuje, zamawiam jakieś pufy, zanim ta kanapa, którą chcemy, pojawi się w sklepie. Może minąć jeszcze trochę dni, więc zamówię jakieś pufy, żeby chociaż była taka pufa, e, wiecie, taka workowa, żeby sobie na niej usiąść i ogarniamy dalej, bo jeszcze troszkę przed nami, a chciałbym jak najszybciej tą przeprowadzkę domknąć. E, dziękuję wam bardzo za uwagę e, i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. W tym dniu, jeszcze nie wiem w jakim, ale w tym, który jest napisany teraz na ekranie, streamek z układania tych właśnie Lego, Adidas. Może nawet nie będę sam na tym streamie, może będę miał jakiegoś gościa, może jakiegoś buciarza. Kto wie, jeszcze nie wiem, ale widzimy się na streamie. Cześć!